Zahartuj i podlewaj bratki naturalnym nawozem. Będą kwitły przez cały wiosenny i letni okres. Bratki to popularne rośliny ozdobne, które wprowadzają kolor i rześkość do ogrodów i na balkony. Aby cieszyć się ich długotrwałym i obfitym kwitnieniem, trzeba zapewnić im odpowiedni nawóz. Zanim jednak je posadzimy, warto je zahartować, czyli stopniowo przyzwyczaić do warunków panujących na zewnątrz. W tym celu włóż sadzonki na kilka godzin na balkon, a następnie wnieś je do domu. Po kilku dniach rośliny będą gotowe do posadzenia w docelowym miejscu. Do przygotowania nawozu na kwitnienie bratków można wykorzystać łatwo dostępny owoc, jakim jest banan. Pokrój banana razem ze skórką na cienkie plastry. Banan dostarcza roślinom cennych składników odżywczych. Wrzuć pokrojone kawałki banana do litrowego słoika i zalej ciepłą wodą, aż wypełni się całe naczynie. Zamknij słoik i odstaw na 2 dni w chłodne, ciemne miejsce. Po tym czasie przecedź płyn przez sitko. Taki nawóz doskonale sprawdzi się zarówno w przypadku bratków posadzonych w donicach, jak i w ogrodzie. Wystarczy podlewać rośliny co 2 tygodnie, aby długo cieszyły nas pięknymi kwiatami. Z pewnością będziesz zadowolony z efektów. Rozrzucam je podczas sadzenia kwiatów z cebulek. Myszy i nornice przestają je podgryzać. Przygotowuję grunt w ogrodzie do sadzenia kwiatów. Zdejmuję wierzchnią część gleby. Rozrzucam cebulki w równych odstępach. Następnie biorę garść popularnych niebieskich cukierków. Rozsypuję je obficie między cebulkami, tak aby dokładnie przykryły wolne przestrzenie między uprawą. Brzmi to jak szaleństwo, ale naprawdę działa. Przykryj całość cienką warstwą ziemi. Posypuję je tak, żeby miały one odstępy i nie dotykały upraw. Cukierki lodowe mają bardzo intensywny zapach i smak. Gryzonie, takie jak myszy, od razu go wyczują i będą omijać grządki z daleka. Podczas podlewania cukierki będą rozpuszczać się, ale nie wpłyną na kwitnienie kwiatów. Idealnie sprawdzą się w miejscach, gdzie występuje dużo myszy, które podgryzają cebulki. Działają nawet przez miesiąc. Ogrodnicy zastępują nimi szkodliwe opryski, od czasu do czasu dodając kolejną garść cukierków do ziemi. Robię to od 30 lat i pomidory są zawsze ogromne i bez chorób. Pomidory to jedne z najpopularniejszych warzyw uprawianych w ogrodach i na balkonach. Sadzonki pomidorów wymagają odpowiedniej pielęgnacji, aby wyrosły na silne i zdrowe rośliny. Mają delikatne, ale mocne łodygi. Aby zapewnić odpowiednią pielęgnację, potrzebne Ci będzie jajko. Jajko to nie tylko składnik wielu potraw, ale także doskonały, naturalny nawóz. Do wykopanego dołku w ziemi wrzuć całe jajko i rozbij je za pomocą łopatki.
To przyspieszy proces jego rozkładu i sprawi, że składniki odżywcze szybciej trafią do gleby. Teraz czas na sadzonkę pomidorów. Włóż ją do dołka, a następnie przysyp ziemią. Na koniec obficie podlej sadzonkę. Dzięki temu prostemu trikowi twoje pomidory będą rosły silne i odporne na choroby. Już po kilku tygodniach zobaczysz efekty. Spróbuj tej metody, a twoje plony będą zdecydowanie większe i smaczniejsze. Twoje rośliny będą idealnie zaopiekowane przez cały sezon. Weź pustą plastikową butelkę. Przy pomocy lutownicy zrób mały otwór w zakrętce. Teraz ostrożnie odetnij dno butelki przy pomocy nożyka. Tak przygotowaną butelkę przyklej taśmą do wysokiego kija, aby stabilnie trzymała się w donicy. Następnie włóż ją do ziemi przy sadzonce lub kwiatach. Wlej wodę do środka butelki. Możesz również wlać odpowiedni nawóz. Dzięki tej metodzie stworzysz prosty, ale skuteczny system nawadniania. Woda będzie stopniowo wsiąkać w glebę. Rośliny będą miały stały dostęp do wilgoci, nawet w upalne dni, co sprawia, że nie będą zasychać. To świetny sposób na utrzymanie ich w doskonałej kondycji. Taki domowy nawadniacz to świetny sposób, by zadbać o rośliny, nawet gdy zapomnisz o regularnym podlewaniu lub gdy planujesz długą podróż poza domem. Wypróbuj ten trik, a twoje rośliny ci za to podziękują. Te nawozy sprawią, że anturium będzie bujnie kwitnąć. Anturium to piękny kwiat o charakterystycznych, błyszczących kwiatach, który uwielbia odpowiednią pielęgnację. Pokażę Ci dziś dwa proste nawozy, które musisz przygotować. Pierwszy to nawóz z fusów od kawy. Fusy nie tylko dostarczą niezbędnych składników odżywczych, ale także poprawią strukturę gleby i zapobiegną jej przesychaniu. Do naczynia dodaj 2 łyżki fusów, a następnie wlej litr wody. Wymieszaj i odstaw na godzinę. Wlej szklankę do doniczki. Taki nawóz stosuj co 2 tygodnie. Drugi nawóz to mieszanka drożdży. Rozpuść 10 gramów drożdży w 1 litrze letniej wody. Drożdże są doskonałym nawozem, który wspiera rozwój roślin, szczególnie tych, które wymagają odpowiedniej ilości składników odżywczych. Odstaw nawóz na godzinę, a następnie wlej jedną szklankę do doniczki. Ten nawóz stosuj również co 2 tygodnie, aby anturium było zdrowe i pięknie kwitło. Regularne stosowanie obu nawozów przyczyni się do poprawy kondycji rośliny, zapewniając jej optymalne warunki do wzrostu i kwitnienia. Będziesz zachwycony efektem. Włóż patyczek do butelki coli. Stworzysz coś niezwykłego. Weź pustą butelkę po Coca-Coli lub innym napoju oraz jeden patyczek kosmetyczny. Przetnij patyczek w miejscu bliżej bawełny. Zrób mały otwór w zakrętce butelki za pomocą śrubokręta. Włóż patyczek do zakrętki tak, aby część bawełniana była na zewnątrz butelki. Użyj kleju wokół patyczka, aby dobrze było sklejone z zakrętką i odczekaj chwilę, aż wyschnie.
Po tym czasie odkręć butelkę i wlej wodę do połowy opakowania. Weź gumki recepturki i włóż po 3 gumki od dołu oraz 3 od góry. Teraz włóż 3 długie wykałaczki wzdłuż butelki pod gumkami. Dzięki temu dobrze będą się trzymać. Stworzysz niezwykły nawadniacz dla Twoich roślin. Dzięki bawełnianej końcówce kropla po kropli będzie podlewać Twoją roślinę, dostarczając jej wodę w odpowiednich ilościach. Taki domowy nawadniacz to świetny sposób, by zadbać o rośliny, nawet gdy zapomnisz o regularnym podlewaniu lub gdy planujesz długą podróż poza domem. Jedna łyżka tego sprawi, że Twój hiacynt zacznie rosnąć w zawrotnym tempie. Przygotuj jedno wysokie naczynie. Dodaj do naczynia jedną łyżkę popiołu drzewnego, który dostarcza roślinom cenne minerały, takie jak potas i fosfor, które są niezbędne do obfitego kwitnienia. Następnie dodaj łyżkę kawy, która dzięki zawartości azotu wspomaga szybki wzrost i poprawia jakość gleby. Kolejnym składnikiem jest wysuszona skórka banana. Zmiel skórki w blenderze, a następnie dodaj jedną łyżkę do mikstury. Skórka bogata jest w potas i wapń, co wzmocni korzenie i pomoże kwiatom rozwijać się zdrowo. Teraz wlej wodę i dokładnie wymieszaj składniki. Przecedź całość przez sitko z gazą do innego naczynia. Twój nawóz jest gotowy. Przed użyciem rozcieńcz go wodą w proporcji 1 do 1. Podlewaj hiacynta tym nawozem raz na 2 tygodnie. Efekty zauważysz szybko. Roślina zacznie rosnąć intensywnie, a jej kwiaty będą większe i bardziej żywe. Z takim wsparciem twój hiacynt z pewnością stanie się ozdobą każdego wnętrza.